Dzisiaj dla mnie i dla wielu graczy Extrema jest bardzo ważny dzień, ponieważ startuje nowa edycja Extrema 1.20.1, na którą jeszcze nie mogę wbić. Jezu, kolejka na... Ale tutaj jest poprzedni Survival Extreme i tutaj udało mi się zgromadzić dorobek życia taki. <laughs> Mam aż dwie elity, znaczy jedną od widza. Mam te kilofik, kilka perfekcji narzędzi, szalkerów kilka mam, chyba 7. Te różne potki, jakieś kryształy, to wszystko, sety, narzędzia i różne takie rzeczy. Mam set perfekcyjny 4-3 i mam jeszcze swoją elitę, nie? I wezmę, rozdam wszystkie moje itemy, bo tak naprawdę edycja się zacznie za 4 godziny i wszystko zniknie tak naprawdę prawdopodobnie. Więc rozdamy sobie wszystkie moje itemy. I no co, tyle mam tak naprawdę. Nie jestem jakiś bogaty, mam nadzieję, że na nowej edycji będziemy mieć o wiele więcej tych itemów. Mam nadzieję i celuję w to, bo na kolejną edycję mam naprawdę wielkie plany i zobaczcie, co się będzie działo, naprawdę. No po prostu subskrybujcie, oglądajcie i co? I widzimy się na nowej edycji, tak? Wezmę sobie wszystko w ogóle ze sobą może, o tak, wezmę sobie wszystko ze sobą, nie? Nie wiem, co oni tutaj oczekują. A, bo tutaj rzucają jakieś nederyty i w ogóle, aha, tak się bawią. Dobra, nie, to ja lecę od razu, słuchaj, to ja lecę od razu, wywalam wszystko. Lecimy z tym jakby, lecę, pałki, jakieś TF-y moje, jakieś koksy, te, szalkerek jakiś kilofik. Co tu mam w szalkerze? Mam tu jakieś perły, wywalaj to. To kolejny szalker, wywalaj to. Surowce, wywalaj to. To wywalaj, to wywalaj i to też wywalaj. Fajerwerki, horsy, jakieś perełki, tak, kilofik, zbrojka, lecimy. Teraz tak, ender chesty, fajerwerki, co to jakieś łopaty, jakieś te syfy, to tutaj nie potrzebuję. Łapcie tej tego i ściągamy całego secika. Łapcie miecz, to, LK, tu, to i buty zajączka, proszę bardzo, kto pierwszy, ten lepszy. Który pierwszy będzie? Który będzie pierwszy, no? Udało im się, dobra. Tyle, tyle, wszystko. Wszystko, już wszystko. Nie lećcie za mną, to wszystko. Pusty ender chest, pusty mój mózg. Nie no, nie pusty. Pełen ambicji i planów. No i co, dajcie łapkę, dajcie suba i widzimy się na nowej edycji już o 18, za kilka godzin dosłownie. I naprawdę mam fajne plany, mam, po prostu mam.